Cześć, senne ludki! Witam bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Na wstępie chcę bardzo, bardzo, bardzo podziękować wszystkim za takie ciepłe przyjęcie pod poprzednim filmikiem. Naprawdę bardzo mi miło, że ktoś tu jeszcze jest i czeka na filmiki i je ogląda. Także dziękuję i też w podzięce stwierdziłam, że spełnię życzenie, które tutaj się przejawia na kanale od paru dobrych miesięcy, czyli nagranie czytania. I to nie byle jakiego czytania, bo Wiedźminka. Także dziś jest ten dzień, prawie rok po poprzedniej części. Jeżeli nie pamiętacie, na czym skończyliśmy, albo w ogóle nie oglądaliście ani jednej części, to zapraszam do poprzednich dwóch filmików. Wstawię u góry. W tych filmach czytam rozdział pierwszy i potem drugi i trzeci. Także nadróbcie zaległości albo zróbcie sobie maraton. A my od razu wskakujemy w rozdział numer 4. Jeśli dziś go znajdę. O. Rozdział numer 4. No i patrzcie, rzekł najstarszy z rębaczy, Boholt, ogromny i zwalisty niczym pień starego dębu. Niedamir nie przegnał was na cztery wiatry, proszę waszmości, chociaż pewien byłem, że tak właśnie zrobi. Cóż, nie nam, chudopachołkom, kwestionować królewskie decyzje. Zapraszamy do ogniska. Mośćcie sobie legowiska, chłopcy. A tak między nami, Wiedźminie, to o czym z królem gadałeś? O niczym, powiedział Geralt, wygodniej opierając plecy o podciągnięte w stronę ognia siodło. Nawet do nas nie wyszedł z namiotu. Wysłał tylko tego swojego totumwackiego, jak mu tam.
Gyllenstiern, podpowiedział Jarpen Zigrin, krępy, brodaty krasnolud, wtaczając w ogień olbrzymi, smolny karcz przytaszczony z zarośli. Nadęty bubek, wieprz opasły. Jakśmy dołączyli, to przyszedł, nos zadarł po same chmury, pcho, pcho. Pamiętajcie, rzecze krasnoludy, przy kim tu komenda, komu tu posłuch należny. To król Niedamir rozkazuje, a jego słowo to prawo i tak dalej. Stałem i słuchałem i myślałem sobie, że każę go moim chłopakom obalić na ziemię i obszczam mu płaszcz. Alem poniechał, wiecie. Znowu by chyr poszedł, że krasnoludy złośliwe, że agresywne, że sukinsyny i że niemożliwa jest, jak to się nazywa, cholera, koegzystencja czy jak tam. I zaraz znowu byłby gdzieś pogrom w jakimś miasteczku. Słuchałem wtedy grzecznie, głową kiwałem. Wychodzi na to, że pan Gyllenstiern nic innego nie umie, powiedział Geralt, bo i nam to samo powiedział. I też przyszło nam kiwać głowami. A po mojemu, odezwał się drugi z rębaczy, układając derkę na kupie chrustu. Źle się stało, że was Niedamir nie przegnał. Ludu ciągnie na tego smoka aż strach. Całe mrowie. To już nie wyprawa, a kondukt na żalnik. Ja tam w tłoku bić się nie lubię. Daj spokój, nie szczuka, powiedział Boholt. W kupie wędrować raźniej. Cóżeś to nigdy na smoki nie chadzał. Zawsze za smokiem ćma ludu ciągnie. Jarmark cały, istny zamtus na kółkach. Ale gdy się gad pokaże, to wiesz, kto w polu zostaje. My. Nie kto inny. Boholt zamilkł na chwilę, pociągnął solidnie z wielkiego oplecionego wikliną gąsiora, hałaśliwie smarknął, odkaszlnął. Inna rzecz, ciągnął, że praktyka pokazuje, iż nieraz dopiero po zabiciu smoka zaczyna się uciecha i rzeźba i lecą głowy niby gruchy. Dopiero gdy skarbiec się dzieli i myśliwi skaczą sobie do oczu. Co, Geralt? He, mam rację? Wiedźminie, mówię do ciebie. Znane mi są takie wypadki, potwierdził Geralt sucho. Znane, powiadasz? Zapewne ze słyszenia, bo nie obiło mi się o uszy, byś kiedyś na smoki polował. Jak długo żyję, nie słyszałem, by wiedźmin na smoki chodził. Tym dziwniejsze, żeś się tu zjawił. Prawda, wycedził Kenneth, zwany Ścieplarzem, najmłodszy z rębaczy. Dziwne to jest. A my... Zaczekaj, Ścieplarz, ja teraz mówię, przerwał mu Boholt.
Zresztą długo gadać nie zamierzam. Wiedźmin i tak już wie, o co mi idzie. Ja jego znam i on mnie zna. Do tej pory w drogę sobie nie właziliśmy i dalej chyba nie będziemy. No bo zauważcie, chłopaki, że gdybym ja dla przykładu Wiedźminowi chciał w robocie przeszkadzać albo łup sprzed nosa zachmęcić, to przecież Wiedźmin z miejsca by mnie swoją wiedźmińską brzytwą chlasnął i w prawie byłby. Mam rację? Nikt nie potwierdził, ani też nie zaprzeczył. Nie wyglądało, by Boholtowi specjalnie zależało na jednym lub drugim. Ano, ciągnął w kupie wędrować raźniej, jakem rzekł. Wiedźmin może się w kompanii przydać. Okolica dzika i odludna. Niech tak wyskoczy na nas przeraza albo żerytwa, albo strzyga. Może nam kłopotu narobić. A będzie Geralt w okolicy, nie będzie kłopotu, bo to jego specjalność. Ale smok to nie jego specjalność, prawda? Znowu nikt nie potwierdził i nikt nie zaprzeczył. Pan Trzykawki, ciągnął Boholt, podając gąsiorek krasnoludowi. Jest z Geraltem i to mi wystarczy za rękojmę. To kto wam przeszkadza, nie szczuka? Ścieplarz? Chyba nie Jaskier. Jaskier, rzekł Jarpen Sigrin, podając Bartowi gąsiorek. Zawsze się przyplącze, gdzie się coś ciekawego dzieje i wszyscy wiedzą, że nie przeszkodzi, nie pomoże i marszu nie opóźni. Coś jakby rzep na psim chwoście, nie chłopcy? Chłopcy, brodate i kwadratowe krasnoludy, zarechotali, trzęsąc brodami. Jaskier odsunął kapelusik na tył głowy i łyknął z gąsiorka. Och, zaraza! Stęknął, łapiąc powietrze, aż głos odejmuje. Z czego to pędzone? Ze skorpionów? Jedno mi się nie podoba, Geralt, powiedział ścieplarz, przejmując naczynie od minstrela. To żeś tego czarownika tu przywiódł. Tu się już od czarowników gęsto robi. Prawda, wpadł mu w słowo krasnolud. Ścieplarz słusznie prawi. Ten Dorregaray potrzebny nam tu jak świniakowi siodło. Mamy już od niedawna naszą własną wiedźmę. Szlachetną Yennefer, tfu, tfu. Tak, rzekł Boholt, drapiąc się w byczy kark, z którego przed chwilą odpiął skórzaną brożę najeżoną stalowymi ćwiekami. Czarowników to tu jest za dużo, proszę waszmości. Dokładnie o dwoje za dużo. I za bardzo oni do naszego Niedamira przylgnęli. Popatrzcie tylko. My tu pod gwiazdeczkami, dookoła ognia, a oni, proszę waszmości, w cieple, w królewskim namiocie knują już chytre liszki. Niedamir, wiedźma i czarownik i Kielenstiern. A Yennefer najgorsza. A powiedzieć wam, co oni knują?
Jak nas wydotkać, ot co. I sarninę żrą, wtrącił ponuro Zdzieblarz. A my cośmy jedli? Świstaka. A świstak, pytam, co jest? Szczur, nic innego. To co my jedli? Szczura. Nie to, rzekł Nieszczuka. Niedługo smoczego ogona poprujemy. Nie ma to jak smoczy ogon pieczony na węglach. Yennefer, ciągnął Boholt, jest paskudna, złośliwa i pyskata baba. Nie to co twoje dziewuszki, panie Borch. Te ciche są i miłe. O, popatrzcie, siadły koło koni, szable ostrzą. A przechodziłem obok, zagadnąłem dowcipnie, uśmiechnęły się, wyszczerzyły ząbki. Tak, im rad jestem, nie to co Yennefer, tak knuje, a knuje. Mówię wam, trzeba uważać, bo łajno będzie z naszej umowy. Jakiej umowy, Boholt? Co, Jarpen, powiemy Wiedźminowi. Nie widzę przeciwwskazań, rzekł krasnolud. Grzałki już nie ma, wtrącił Zdzieblarz, obracając gąsiorek dnem do góry. To przynieś, najmłodszy jesteś, proszę waszmości. A umowę, Geralt, to my umyśliliśmy, bo my nie jesteśmy najemnicy, ani żadne tam płatne pachołki. I nie będzie nas Niedamir na smoka posyłał, rzucając parę sztuk złota pod nogi. Prawda jest taka, że my poradzimy sobie ze smokiem bez Niedamira, a Niedamir bez nas sobie nie poradzi. A z tego jasno wynika, kto wart więcej i czyja dola większa być powinna. I postawiliśmy sprawę uczciwie. Ci, którzy w ręczny pójdą bój i smoka położą, biorą połowę skarbca. Niedamir z racji na urodzenie i tytuł bierze ćwierć, tak czy inaczej, a reszta, o ile będzie pomagać, podzieli pozostałą ćwierć między siebie porówno. Co o tym myślisz? A co o tym Niedamir myśli? Nie powiedział ani tak, ani nie, ale lepiej niech się nie stawia, chłystek. Mówiłem, sam przeciw smokowi nie pójdzie, musi stać się na fachowców, to znaczy na nas, rębaczy, i na Jarpena i jego chłopaków. My, nie kto inny, spotkamy smoka na długości miecza. Reszta, w tym i czarodzieje, jeśli uczciwie dopomoże, podzieli między siebie ćwiartkę skarbca. Oprócz czarodziejów, kogo wliczacie do tej reszty? Zaciekawił się Jaskier. Na pewno nie Gregów i wierszokletów, zarechotał Jarpen Zigrin. Wliczamy tych, co popracują toporem, a nie lutnią. Aha, rzekł Trzykawki, patrząc w rozgwieżdżone niebo. A czym popracuje szewc Kozojed i jego hałastra? Jarpen Zigrin splunął w ognisko, mrucząc coś po krasnoludzku.
Milicja z Chłopola zna te zasrane góry i robi za przewodników, rzekł cicho Boholt. To też sprawiedliwie będzie dopuścić ich do podziału. Z szewcem jednak jest trochę inna sprawa. Widzicie, niedobrze będzie, jak chamstwo nabierze przekonania, że gdy się smok w okolicy pokaże, to zamiast słać po zawodowców, można mu mimochodem trutkę zadać i dalej z dziewkami gzić się w zbożu. Jak się taki proceder rozpowszechni, to chyba na żebry przyjdzie nam pójść, co? Prawda, dodał Jarpen. Dlatego mówię wam, tego szewca coś niedobrego powinno przypadkowo spotkać, zanim chędożony do legendy trafi. Ma spotkać, to i spotka, rzekł Nieszczuka z przekonaniem. Zostawcie to mnie. A Jaskier, podchwycił krasnolud, żyć mu w balladzie obrobi na śmiech poda, żeby mu była hańba i srom na wieki wieków. O jednym zapomnieliście, powiedział Geralt. Jest tu taki jeden, który może wam pomieszać rzeki, który na żadne podziały ani umowy nie pójdzie. Mówię o Ejku z Denesle. Rozmawialiście z nim? O czym? Skrzyknął Boholt, trunkiem poprawiając polana w ognisku. Z Ejkiem, Geralt, nie pogadasz. On nie zna się na interesach. Jak podjeżdżaliśmy pod wasz obóz, powiedział Trzykawki, spotkaliśmy go. Klęczał na kamieniach w pełnej zbroi i gapił się w niebo. On tak ciągiem czyni, rzekł Ścieblarz. Medytuje albo modlitwy odprawia. Powiada, że tak trzeba, bo on od bogów ma rozkazane ludzi od złego ochraniać. U nas w Greenfried, mruknął Boholt. Trzyma się takich w obórce, na łańcuchu i daje kawałek węgla. Wtedy oni na ścianach cudności malują. Ale dość tu będzie o bliźnich plotkować. O interesach gadajmy. W krąg światła weszła bezszelestnie niewysoka, młoda kobieta o czarnych włosach opiętych złotą siateczką, owinięta wełnianym płaszczem. Co tu tak śmierdzi? Zapytał Jarpen Zigrin, udając, że jej nie widzi. Nie siarka, aby? Nie, Boholt, patrząc w bok, demonstracyjnie pociągnął nosem. To piżmo albo inne pachnidło. Nie, to chyba... Krasnolud wykrzywił się. Ach, toż to wielmożna pani Yennefer. Witamy, witamy. Czarodziejka powoli powiodła wzrokiem po zebranych. Na chwilę zatrzymała na Wiedźminie błyszczące oczy. Geralt uśmiechnął się lekko. Pozwolicie się Siąść. No ależ oczywiście, dobrodziejko nasza, powiedział Boholt i czknął. Siadajcie o tu, na kubalce. Rusz rzeć, Kenneth, i podaj jaśnie czarodziejce kubalkę. Panowie tu o interesach, jak słyszę. Yennefer usiadła, wyciągając przed siebie zgrabne nogi w czarnych pończochach. Beze mnie. Nie śmielibyśmy, rzekł Jarpen Zigrin, niepokoić tak ważnej osoby. Ty, Jarpen! Yennefer zmrużyła oczy, obracając głowę w stronę krasnoluda. Lepiej milcz. Od pierwszego dnia ostentacyjnie traktujesz mnie jak powietrze, więc rób tak dalej, nie przeszkadzaj sobie, bo mnie to również nie przeszkadza. Co też wy, pani? Jarpen pokazał w uśmiechu nierówne zęby. Niech mnie kleszcze oblezą, jeśli nie traktuję was lepiej niż powietrze. Powietrze, dla przykładu, zdarza mi się zepsuć, na co wobec was nie ośmieliłbym się żadną miarą. Brodaci chłopcy zaryczeli gromkim śmiechem, ale ucichli natychmiast na widok sinej poświaty, jaka nagle otoczyła czarodziejkę. Jeszcze jedno słowo i z ciebie zostanie zepsute powietrze, Jarpen, powiedziała Yennefer głosem, w którym dźwięczał metal i czarna plama na trawie. W rzeczy samej, Boholt chrząknął, rozładowując ciszę, jaka zapadła. Milcz, Zigrin. Posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia pani Yennefer. Użaliła się dopiero co, że bez niej o interesach mówimy. Z tego wnoszę, że ma dla nas jakąś propozycję. Posłuchajmy, proszę waszmości, co to za propozycja. Byle tylko nie proponowała nam, że sama czarami ukatrupi smoka. A co? Yennefer uniosła głowę. Uważasz, że to niemożliwe, Boholt? Może i możliwe, ale dla nas nieopłacalne, bo pewnie zażądalibyście wówczas połowy smoczego skarbca. Co najmniej, rzekła zimno czarodziejka. No to sami widzicie, że to dla nas żaden interes. My, pani, jesteśmy biedni wojownicy. Jeśli łup nam koło nosa przejdzie, to głód w oczy zagląda. My szczawiem i lebiodą się żywimy. Od święta tylko czasem świstak się trafi, wtrącił Jarpen Zigrin smutnym głosem. Wodą kryniczną popijamy. Bolt golnął sobie z gąsiorka i otrząsnął się z lekka. Dla nas, pani Yennefer, wyjścia nie ma. Albo łup, albo w zimę pod płotem zamarznąć, a gospody kosztują. I piwo, dodał Nieszczuka, i dziewki wszeteczne, rozmarzył się ścieplarz. Dlatego, Boholt popatrzył w niebo, sami bez czarów i bez waszej pomocy smoka ubijemy. Takiś pewien, pamiętaj, że są Granice możliwości, Boholt? Może i są, nigdy nie spotkałem. Nie, pani. Powtarzam, sami smoka ubijemy bez żadnych czarów. Zwłaszcza, dodał Jarpen Sigrin, że czary też pewnikiem mają swoje granice możliwości, których, przeciwnie do naszych, nie znamy. Sam na to wpadłeś? Spytała wolno Yennefer. Czy ktoś ci to podpowiedział? Czy to nieobecność Wiedźmina w tym samym gronie pozwala wam na takie zadufanie? Nie, rzekł Boholt, patrząc na Geralta, który zdawał się drzemać, leniwie wyciągnięty na derce z siodłem nad głową. Wiedźmin nic do tego nie ma. Posłuchajcie, wielmożna Yennefer. Złożyliśmy królowi propozycję. Nie zaszczycił nas odpowiedzią. Myśmy cierpliwi, do rana zaczekamy. Jeśli król ugodę przybije, jedziemy dalej razem. Jeśli nie, my wracamy. My też, warknął krasnolud. Targów żadnych nie będzie, kontynuował Boholt. Albo wóz, albo przewóz. Powtórzcie nasze słowa Niedamirowi, pani Yennefer. A wam powiem, ugoda dobra też dla was i dla Toregareja, o ile się z nim dogadacie. Nam, zważcie, smocze ścierwo niepotrzebne, jego ogon weźmiemy. A reszta wasza będzie tylko brać, wybierać. Nie poskąpimy wam ni zębów, ni mózgu, niczego, co wam potrzebne do czarodziejstwa. Oczywista, dodał Jarpen Sigrin, chichocząc. Padlina będzie dla was, czarodziejów, nikt wam jej nie zabierze. Chyba że inne sępy. Yennefer wstała, zarzucając płaszcz na ziemię. Niedamir nie będzie czekał do rana, powiedziała ostro. Zgadza się na wasze warunki już teraz. Wbrew, wiedzcie to, radzie mojej i Dorregareja. Niedamir, wycedził powoli Boholt. Objawia mądrość, która zadziwia u tak młodego króla. Bo dla mnie, pani Yennefer, mądrość to między innymi umiejętność puszczania mimo uszu głupich lub nieszczerych rad. Jerpen Sigrin parsknął w brodę. Inaczej zaśpiewacie, czarodziejka wzięła się pod boki, gdy jutro smok was pochlasta, podziurawi i potrzaska piszczele. Będziecie mi buty lizać i skamleć o pomoc, jak zwykle. Jak ja was dobrze znam, jak dobrze znam takich jak wy, do mdłości was znam. Odwróciła się, odeszła w mrok bez słowa pożegnania. Za moich czasów, rzekł Jarpen Sigrin, czarownice siedzieli w wieżach, czytali uczone księgi i mieszali kopyścią w tyglach. Nie plątali się wojownikom pod nogi, nie wtrącali się w nasze sprawy i nie kręcili tyłkiem przed oczami chłopów. Tyłek, szczerze rzekłszy, niczego sobie, powiedział Jaskier, strojąc lutnię. Co, Geralt? Geralt.
Hej, gdzie się podział Wiedźmin? A co nas to obchodzi? Mruknął Boholt, dorzucając drewna do ognia. Poszedł, może za potrzebą, proszę waszmości, jego rzecz. Pewnie, zgodził się Bard i uderzył dłonią po strunach. Zaśpiewać wam coś? Zaśpiewaj, cholera, powiedział Jarpen Zigrin i splunął. Ale nie myśl, Jaskier, że dam ci za te twoje beczenie choć szeląga. Tu, chłopie, nie królewski dwór. To widać, kiwnął głową trubadur. Rozdział 5. Yennefer odwróciła się jak gdyby zaskoczona, chociaż Wiedźmin nie wątpił, że już z daleka słyszała jego kroki. Postawiła na ziemi drewniany ceperek, wyprostowała się, odgarnęła z czoła włosy wyzwolone spod złotej siateczki, krętymi lokami spadające na ramiona. Geralt. Jak zwykle nosiła tylko dwa kolory. Swoje kolory, czerń i biel. Czarne włosy, czarne długie rzęsy każące zgadywać skryty pod nimi kolor oczu. Czarna spódnica, czarny krótki kaftanik z białym futrzanym kołnierzykiem, biała koszula z najcieńszego lnu. Na szyi czarna aksamitka ozdobiona usianą diamencikami gwiazdą z obsydianu. Nic się nie zmieniłaś. Ty też nie, skrzywiła wargi. I w obu wypadkach jest to równie normalne. Lub, jak wolisz, równie nienormalne. W każdym razie napomykanie o tym, choć może i stanowi niezły sposób na rozpoczęcie rozmowy, jest bezsensowne, prawda? Prawda. Kiwnął głową, patrząc w bok w stronę namiotu Niedamira i ognisk królewskich łuczników przesłoniętych ciemnymi sylwetkami furgonów. Od strony dalszego ogniska dobiega dźwięczny głos Jaskra śpiewającego gwiazdy nad traktem, jedną ze swych najbardziej udanych ballad miłosnych. Cóż, wstęp mamy zatem już za sobą, rzekła czarodziejka. Słucham, co dalej? Widzisz, Yennefer? Widzę, przerwała ostro, ale nie rozumiem. Po co tutaj przyjechałeś, Geralt? Przecież nie z powodu smoka. Chyba pod tym względem nic się nie zmieniło. Po co więc, pytam, dołączyłeś do nas? Jeśli ci powiem, że z twojego powodu, uwierzysz? Patrzyła na niego w milczeniu, a w jej błyszczących oczach było coś, co nie mogło się podobać. Uwierzę, czemu nie? Powiedziała wreszcie. Mężczyźni lubią spotkania ze swymi dawnymi kochankami. Lubią ożywiać wspomnienia. Lubią wyobrażać sobie, że niegdyśniejsze miłosne uniesienia dają im coś w rodzaju dożywotniego prawa własności do partnerki. To dobrze Na ich samopoczucie. Nie jesteś wyjątkiem, mimo wszystko. Mimo wszystko, uśmiechnął się. Masz rację, Yennefer. Twój widok znakomicie wpływa na moje samopoczucie. Innymi słowy, cieszę się, że cię widzę. I to wszystko. No to powiedzmy, że ja też się cieszę. Nacieszywszy się, życzę dobrej nocy. Udaję się, widzisz, na spoczynek. Przedtem mam zamiar umyć się, a do tej czynności zwykłam się rozbierać. Oddal się zatem, by grzecznie zapewnić mi minimum dyskrecji. Jen! Wyciągnął ku niej ręce. Nie mów tak do mnie! Syknęła wściekle, odskakując, a z palców, które wysunęła w jego stronę, sypnęły się błękitne i czerwone iskry. A jeśli mnie dotkniesz, wypalę ci oczy, draniu. Wiedźmin cofnął się. Czarodziejka, uspokojona nieco, znów odgarnęła włosy z czoła, stanęła przed nim i z pięściami wspartymi o biodra. Ty co myślałeś, Geralt? Że poplotkujemy wesoło, że powspominamy dawne czasy? Że może na zakończenie pogawędki pójdziemy razem na wóz i pokochamy się na kożuchach, ot tak dla odświeżenia wspomnień. Co? Geralt, nie będąc pewien, czy czarodziejka magicznie czyta w myślach, czy wyłącznie trafnie zgaduje, milczał, uśmiechając się krzywo. Te 4 lata zrobiły swoje, Geralt. Przeszło mi już. Tylko i wyłącznie dlatego nie naplułam ci w oczy przy dzisiejszym spotkaniu. Ale niech cię nie zwiedzie moja uprzejmość. Yennefer, milcz. Dałam ci więcej niż jakiemukolwiek mężczyźnie, łajdaku. Sama nie wiem, dlaczego właśnie tobie. A ty? O nie, mój drogi, ja nie jestem dziwnym, ani przygodnie nadbaną w lesie elfką, którą można pewnego ranka porzucić, odejść nie budząc, zostawiając na stole bukiecik fiołków, którą można wystawić na pośmiewisko. Uważaj, jeśli powiesz teraz chociaż słowo, pożałujesz. Geralt nie powiedział ani słowa, bezbłędnie wyczuwając wrzącą w Yennefer złość. Czarodziejka ponownie odgarnęła z czoła nieposłuszne loki. Spojrzała mu w oczy z bliska. Spotkaliśmy się. Trudno, rzekła cicho. Nie będziemy robić z siebie widowiska dla wszystkich. Zachowajmy twarz. Udawajmy dobrych znajomych. Ale nie popełnij błędu, Geralt. Między tobą a mną nie ma już niczego. Niczego, rozumiesz? I ciesz się, bo oznacza to, że porzuciłam już pewne projekty, jakie jeszcze niedawno wobec ciebie miałam. Ale to wcale nie oznacza, że ci wybaczyłam. Ja ci nigdy nie wybaczę, Wiedźminie. Nigdy. Odwróciła się gwałtownie, chwyciła Za brzeg, rozpryskując wodę, odeszła na wóz. Geralt odpędził brzęczącego nad uchem komara, wolno odszedł w stronę ogniska, przy którym rzadkimi oklaskami nagrodzono właśnie występ Jaskra. Spojrzał na granatowe niebo ponad czarną, zębatą piłą szczytów. Miał ochotę się roześmiać, nie wiedział dlaczego. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do usłyszenia w następnym filmie. Dobranoc.